Cześć moi drodzy. Kręci się, Ania?
Kręci.
Dobra, pokaż może tutaj troszkę jeszcze otwórz. Wasze zdrowie, a właściwie zdrowie naszych drzewek owocowych, bo tak troszkę żartobliwie zaczynam ten odcinek, ale tu jest, moi drodzy, olej rydzowy. Taki preparat, którego pokrycie roślin sprawi, że wszelkie ustrojstwa, które na nich się znajdą, wciorniastki, wszelkiego rodzaju mszyce, ochojniki, przędziorki, tak, Ania, masz rację.
Przędziorki.
Nawet, moi drodzy, te wszystkie na gruszach, na winoroślach, szpeciele, czy te takie niewygodne do zwalczenia właśnie drobnoustrojstwa, te wszystkie właśnie, co chowają się w korze, tak?
Miseczniki te nasze na borówkach.
Miseczniki, tak, dokładnie. Także to wszystko, co tak nam, że tak powiem, utrudnia życie w sezonie, możemy teraz w dużym stopniu ograniczyć. I teraz co? Wlewamy sobie te 15 ml tego oleju rydzowego, czyli to jest akurat preparat Emulpar. Alternatywą jest TREOL, wtedy macie na bazie oleju parafinowego. Różnica jest między nimi taka, że ten możecie stosować cały sezon wegetacyjny, a TREOL, czyli ten parafinowy, tylko kiedy macie okres bezlistny, czyli tak mniej więcej do marca, tak? Czyli ten troszkę ma tą przewagę drobną, że jest stosowany, jeszcze raz powiem, olej rydzowy. I wlewamy sobie 15 ml do 1,5 litra, czyli wychodzi nam 1%. Tą informację możecie też uzyskać w naszym planerze ogrodniczym. Zapraszamy do jego zakupu. Dziękujemy tym wszystkim, którzy nas wspierają, kupują. Wystarczy napisać do nas maila. Adres mailowy jest podany tam, jak nie pod filmikiem, to po prostu na naszej grupie. I po prostu mamy już ten olej rydzowy. Teraz dobrze trzeba zamieszać. I mamy 1,5 litra cieczy do wykorzystania. Też zaletą tego oprysku jest to, że no nie musi być wcale takiej dodatniej mocnej temperatury, może być koło zera. Także wykorzystujemy to teraz, to ten czas, że po prostu jest taka pogoda, jaka jest. Mieszamy bardzo dobrze, to trzeba dobrze wymieszać. I idziemy, Ania, sobie na przykład jabłonkę tą ładną, naszą młodą opryskamy, tak? I po prostu ten olej, tak? Uważaj, Ania, żebym ci nie opryskał, bo to jednak jest bardzo lepka ciecz. I ma to też zaletę, zobaczcie, że bardzo trzeba po pierwsze dokładnie opryskać, żeby tu nie było żadnych, dobrze trzeba tą dyszę wyregulować, żeby nie było po prostu ucieczki dla tych wszystkich drobnoustrojstw. Ta ciecz tworzy taką barierę. I po prostu te wszystkie, o, to ma ociekać. I po prostu te szkodniki, tak, nie mają czym oddychać. Po prostu się duszą. No, może to troszkę niehumanitarne, ale nam zależy na roślinach, tak? To jest preparat ekologiczny, więc nie wymaga żadnego okresu karencji. Możecie go stosować praktycznie cały sezon. Tak jak powiedziałem, nawet w okresie, kiedy będzie już ulistnione rośliny,
Ja będę na warzywa stosować, bo tak jak poczytałam, to super.
a nie na warzywa. No, jak najbardziej, zobaczcie. Na winorośla, na grusze, na wszelkiego rodzaju drzewa owocowe. Bardzo dokładnie spryskujemy. O.
Po prostu po to, że jak zostawicie troszkę miejsca dla tym drobnoustrojstwom, to one przejdą przez tą barierę, tak? One wyjdą wtedy. Natomiast jak ono będzie dokładnie spryskane, zobaczcie, jak to ładnie, pokaż to Ania znowu. Tak, on musi kapać z tej jabłonki. Jak troszkę się przedostanie, to czujemy taki właśnie po prostu jak olej, tak? W dotyku. I to po prostu tworzy barierę, przez którą te wszelkiego rodzaju...
A wiesz co, doczytałam, że chyba też jest barierą na wiatr, na zimny wiatr, coś takiego.
Tak, tak jak powiedziałem, można stosować śmiało, już mamy luty, więc spokojnie możemy zacząć.
No.
Taki oprysk możemy powtórzyć jeszcze, jak chcecie, jak będzie jakieś, nie wiem, jakieś tornada czy coś w marcu, tak? Także lepiej zrobić troszkę wcześniej niż się spóźnić, bo jak się spóźnicie, teraz mamy ten okres taki właśnie, ta zima jest słabiutka, więc te drobne ustrojstwa, mikroorganizmy już mogą zacząć powoli gdzieś tam się budzić do życia. Jak spóźnicie się z opryskiem, one po prostu wyjdą i będzie za późno. Także macie wtedy tak, ograniczoną ilość mszyc, wciorniastków, Ania mówiłaś miseczników, tak, tych wszystkich tarczników. Także tego wszystkiego, co nam utrudnia potem życie w dalszej części sezonu. Więc lepiej zrobić prewencyjny oprysk teraz, potem mieć tego 5%, 10%, a 90% zostanie po prostu tutaj uziemiona, że tak powiem, że po prostu się udusi.
Nawet na bielinki, tak jak to też jest dużo.
Na bielinki, tak, to trzeba dokładnie ulotkę poczytać tego właśnie Empularu. Empular, jeszcze raz powtarzam nazwę tego preparatu, czyli to jest olej rydzowy tak naprawdę, tak, no nazwa jak nazwa, to każdy producent sobie nazwę ustala, tak. Natomiast ja tu nie polecam żadnego konkretnego preparatu. Nie mamy jakiejś tam współpracy z firmami, natomiast z doświadczenia wiemy, że naprawdę one działają. Tu zobaczcie jeszcze gruszeczkę kolejne, tak, i będziemy sobie chodzić, a wy po prostu się zastanówcie. My w każdym razie polecamy, bo naprawdę naturalny preparat. Oczywiście teraz są modne jakieś tam, prawda, te też naturalne roztocza, które możemy zaaplikować, tak. O, troszkę to no, po zimie, wiadomo, te opryskiwacze troszkę są w słabszej formie. Dobroczynki teraz to są popularne, tak, możecie je też jak najbardziej potem, nawet już teraz należy je zastosować. Dobroczynek gruszowy, tak bardzo popularny, ale ja myślę, że jak dobrze spryskacie tutaj, żeby ani nie opryskać, to tą barierę też będzie dobrą przeciwko tym właśnie wszystkim szkodnikom. O. No i cóż, idę dalej pryskać, a wy po prostu, no idźcie i zakupcie ten preparat, tak? I po prostu pryskajcie swoje drzewka. Pytania w komentarzach, planer, wiadomo, możecie skontaktować się, piszcie mailowo, ja na pewno na każdy mail odpisuję. Najczęściej od razu na wasz mail wysyłam. Koszt planera 20 zł, jak ktoś by nie pamiętał. No i cóż, wspierajcie kanał, dziękuję wam, że jesteście z nami, że takie super jest odzew, coraz więcej subskrybentów, kanał się rozwija, więc nie ukrywajmy, że robimy to też dla was, bo po prostu jak są efekty, to od razu tych filmików jest więcej, jak widzicie, i działamy. Cześć!